Zdarza się czasami, że osoba nie wykazuje dochodu, a jej majątek, stan posiadania stale rośnie. Co się stanie, jeżeli Urząd Skarbowy udowodni nam, że mieliśmy dochody, których nie opodatkowaliśmy?
Dobrze.
Spotkaliśmy się dzisiaj z Michałem Cilibałą, z którym porozmawialiśmy właśnie na temat opodatkowania nieujawnionych dochodów. Witaj, Michale.
Dzień dobry, Krzysztofie.
Michał, powiedz mi, kiedy Urząd Skarbowy może ukarać nas właśnie z tytułu nieujawnionych dochodów?
No, jeżeli uznamy, że podatek jest karą, to nieujawnione dochody są opodatkowane wtedy, gdy nasz majątek znacznie przekracza kwoty, które wykazaliśmy jako przychód, czy to z naszej działalności, czy z naszej pracy, czy ewentualnie z jakiegoś innego źródła. Wtedy to organ podatkowy zainteresuje się, skąd mieliśmy środki na to, żeby ten majątek nabyć. Jeżeli nam się nie uda wykazać, skąd te środki pozyskaliśmy, możemy liczyć na siedemdziesięciopięcioprocentowy podatek dochodowy.
Czyli nie niski. A powiedz mi, skąd Urząd Skarbowy dowiaduje się przeważnie o naszych dochodach, które nie są, które nie opodatkowaliśmy?
Procedura wygląda tak, że organ podatkowy może dowiedzieć się o naszych dochodach nieujawnionych z, maj- z wartości majątku, który posiadamy, i ten majątek nie ma pokrycia w źródłach przychodu. Najczęściej jest to majątek trwały w postaci samochodów, jachtów, samolotów, czy ewentualnie nieruchomości, które posiadamy. Każdy z tych urządzeń, które, czy środków transportu, które wymieniłem, podlegają rejestracji i najczęściej jest tak, że zawiadamiamy Urząd Skarbowy o posiadaniu po to, żebyśmy w odpowiednich instytucjach mogli te środki transportu zarejestrować. A jeżeli posiadamy nieruchomość, nabywamy nieruchomość, to przy akcie notarialnym notariusz też jest zawsze zobowiązany do tego, żeby taki akt notarialny złożyć do Urzędu Skarbowego.
Urząd Skarbowy na odpowiednich kontach, a właściwie jest to związane z podatkiem od czynności cywilnoprawnych, zbiera informacje o naszym majątku i porównuje z P I T-em, który składamy co roku. Jeżeli ta różnica jest znaczna, najczęściej wzywa nas w formie czynności sprawdzających do tego, byśmy przedstawili, skąd posiadamy ten majątek, co było źródłem finansowania tego majątku.
No właśnie, a co powinniśmy zrobić w przypadku, kiedy zostaliśmy wezwani? Powinniśmy się tam wstawić, może unikać kontaktu.
Unikanie, nieodbieranie korespondencji chyba jest czymś najgorszym, co może się podatnikowi przytrafić. Ano dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę nie wie, co organ podatkowy od niego oczekuje. Ja zawsze uważam, że w takich przypadkach, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy potrafimy samodzielnie się obronić, już przy pierwszym wezwaniu szukać pomocy w roli doradcy podatkowego, który przede wszystkim zrozumie przepisy, na podstawie których nas wezwano, a następnie doradzi. Jednym z największych błędów, jakie się zdarzają, to jest to, że podatnik idzie nastawiony, a dlaczego mnie tu chcą kontrolować, a co się stało, ja jestem uczciwy, i okazuje się, że jednak coś tam się nie dopięło, bo na przykład zapomniał zgłosić spadku, czy zapomniał zgłosić darowizny i taka reakcja podatnika może spowodować niestety reakcję organu z drugiej strony, który jednak będzie chciał wymierzyć mu decyzję wymiarową związaną z niezapłaconym podatkiem. Tutaj odrobina pokory, wiedzy o wiele więcej potrafi pomóc niż nerwowa reakcja podatnika.
No, ja myślę, że często tak bywa, że ktoś coś kupuje, bo właśnie dostał pieniądze w spadku, bo dostał darowiznę. I to jest chyba dosyć częsty powód tego nie dającego się w sposób logiczny wyjaśnić stanu posiadania.
Tak, no może tak naprawdę przecież też nabywamy różne rzeczy, biorąc kredyt, ale trzeba wiedzieć o tym, że organy podatkowe nie mają tej informacji o kredycie i wystarczy przedstawić umowę kredytową czy umowę pożyczki. Jeżeli to jest z osobą fizyczną, musimy pamiętać o tym, że ona powinna być zgłoszona i opłacony podatek od czynności cywilnoprawnych. Jeżeli to jest z bankiem lub z instytucją jakąś finansową, no to takich obowiązków nie ma, ale organy podatkowe na bieżąco tej informacji nie ma. Czasami wystarczy to wyjaśnić.
Mm, A co zrobić, aby uniknąć takich problemów na przyszłość?
Myślę, że każda decyzja finansowa duża powinna być skonsultowana z doradcą podatkowym, który pewnie zobaczy zagrożenia, który podpowie, w jak odpowiednio przygotować się do tego, że Urząd Skarbowy nas wezwie i zapyta o nasze dochody.
Dziękuję Ci, Michał, bardzo za rozmowę. Zapraszam Państwa do zasubskrybowania kanału oraz y, oglądnięcia następnych porad. A Michał, Ty jeszcze powiedz, jak można się z Tobą skontaktować.
Najłatwiej zajrzeć na naszą stronę internetową w w w kropka biurex kropka p l. Tam znajdziecie Państwo do mnie kontakt i poprowadzę chętnie Waszą sprawę. Do zobaczenia.